Hybrydowy Chrysler Pacifica prosto ze Stanów Zjednoczonych. O, tutaj macie dowód, że hybrydowy. Zajrzyjmy do środka. Poduchy na swoim miejscu, dwa fajne wyświetlacze, analogowe wskazówki, duża ilość przestrzeni w tym samochodzie rodzinnym, prorodzinnym, pięcio-, siedmioosobowy. Zobaczcie na te podłokietniki, ile tutaj jest przestrzeni. Dwa kluczyki. Piękna sprawa. Harman Kardon, szklany dach panoramiczny, a także regulacja nawiewów dla tylnej części pasażerów. No powiem wam szczerze, taką furą to można podróżować. Wielki wóz, jakieś tu drobne zarysowania. No i szukamy szkody. Moi drodzy, szukamy szkody. Szkody blacharskiej, mechanicznego uszkodzenia nie widzimy. Ale widzimy za to, moi drodzy, gradobicie i prezentuje się ono w ten sposób. Także PDR-owiec będzie miał co robić. Auto dzisiaj przyjechało i już jest sprzedane. Serdeczne gratulacje dla nabywcy. Auto bez szkody, prosto ze Stanów Zjednoczonych. Znaczy szkoda jest, ale taka, co w Krakowie był grad na przykład.